Siemka, z tej strony Kaczorek, a dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego Boruto w chapterach Two Blue Vortex nie używa karmy. Wydaje mi się, że nie ma naprawdę wiele wyborów, dlaczego jej nie używa, które przedstawię wam w filmie, ale na starcie odpowiedzmy sobie, że na sto procent na pewno jej nie stracił. Gdyby Boruto nie poszedł walczyć z Momoshikim, nie posiadałby karmy, która zapewnia cholerne, potężne wzmocnienie, ale nie za darmo, ponieważ jej użytkownik niegdyś stanie się Otsutsuki, a gospodarz przejmuje jego ciało. Choć losy Boruto czy Kawakiego potoczyły się trochę inaczej, widzimy, że Boruto w ostatnich chapterach, nawet bez karmy, jest potężny. Na przykład Rasengan Uzuhiko, który swoją mocą na strzała likwiduje Kodo bez ograniczników. Kishimoto, wprowadzając nowych antagonistów Shinju, zmusza Boruto do odpalenia karmy, ponieważ w podstawowej formie prawdziwy syn Hokage nie poradzi sobie z Shinju, a na litość raczej nie ma co liczyć. To dlaczego jej jeszcze nie użył? Choć sensowne jest to, że w nowych chapterach jej nie potrzebował, ponieważ nie przyszedł walczyć, a jedynie zapobiec powstaniu Shinju, ale za tym wszystkim kryje się inny powód. Boruto jako shinobi chce się rozwijać, rosnąć w siłę, nie licząc na karmę czy naukowe narzędzie ninja. Największym zagrożeniem jest Momoshiki, który tylko liczy na to, że Boruto w walce podda się oraz zabraknie mu czakry. Wtedy Momo ma otwartą drogę, dlatego Boruto wzmacnia się bez użycia dodatkowych mocy ataków, które posiada dzięki Momoshikiemu. W porównaniu Boruto do Kawakiego, to Kawaki bez karmy jest niczym. Polega on jedynie na naukowych narzędziach ninja oraz wspomnianej karmie. Idąc dalej, Boruto po prostu boi się używać karmy, aby nie dopuścić do tego, aby Momoshiki mógł robić co chce. Na przykład zabić Sasuke w drzewie albo Kojiego Kashina i nie można do tego dopuścić. Dobrym przykładem jest tutaj Jujutsu Kaisen, gdy Sukuna przejmuje ciało Tedoriego w Shibuyi, gdzie giną niewinni ludzie. W Boruto scenariusz może być bardzo podobny. Następnie, poprzez przeskok czasu, nie wiemy, jaką relację posiadają ze sobą Boruto oraz Momoshiki. Wątpię w to, że zbili żółwika jak Naruto z Kuramą, dalej będąc na dwóch oddzielnych drogach, w jednym ciele. Choć drogą dedukcji można się domyślić, że po wprowadzeniu nowych rywali oraz celu Kawakiego, który chce zabić wszystkich Otsutsuki, z czasem przyjdzie i po Boruto, który w stu procentach nim jest, ale do czego dążę, mianowicie. Gdyby Boruto umarł, to i Momoshiki by umarł, a on na to nie pozwoli. Przyparty do muru poprzez nowych rywali oraz Kawakiego, połączy on siły z Boruto. Jest jeszcze jeden powód, dlaczego Boruto nie aktywuje karmy. Przyjrzymy się, gdy dostajemy pierwszy timeskip, widzimy na nim Boruto odpalającego karmę wraz z nim Jougana, co może oznaczać jedno: gdy odpala karmę, wraz z nim aktywuje się Jougan, co jest najlepszym posunięciem, aby budować napięcie widzów i czekać, aż finalny moment nastąpi.
Spowoduje to wzrost widzów, ponieważ dużo fanów od początku serii czeka na Jougana. Osobiście myślę, że odpalenie karmy oraz Jougana nastąpi właśnie, gdy nasza historia dojdzie do pierwszego timeskipu, gdzie Kawaki oraz Boruto zmierzą się ze sobą. Byłby to prosty sposób na podbicie widowni przez Kishimoto na ogromną skalę. A co wy na ten temat myślicie? Zostawcie swoją opinię w komentarzu, a my widzimy się w następnych filmach. Yo!